Witajcie! Dzisiaj w ramach Zapchaj Dziury spotykamy się trochę w innych okolicznościach. Ostatni film, z tego co widzę, nie wyszedł najlepiej, więc postanowiłem troszeczkę namyślić się, żeby po prostu za chwilę naszego pomysłu na Zapchaj Dziury nie zaorać raz na dobre. Szczególnie, że dwa poprzednie filmy wyszły bardzo dobrze. Ale nie będziemy tutaj dyskutować teraz nad słusznością umieszczania w każdym tytule miniaturki magicznego słowa Gothic, tylko chciałem was poinformować, że chyba tym filmem chciałem zapowiedzieć małe coś w rodzaju Zapytaj Kairosa. Komentarz Dyniasa od dłuższego czasu chodzi mi troszeczkę po głowie, więc chyba czas teraz ten pomysł właśnie zrealizować. Zadawajcie swoje pytania, jeżeli macie coś, o co chcielibyście zapytać mnie, Kairosa, śmiało piszcie w komentarzach. Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli jeden komentarz będzie odpowiadał jednemu pytaniu, wtedy wyjdzie to tak najładniej i najbardziej też przejrzyście. Możecie zapytać, o co chcecie, ale też normalnym jest to, że prawdopodobnie wybiorę te najciekawsze pytania w moim mniemaniu oraz te, na które oczywiście będę chciał udzielić odpowiedzi, ale tak to chyba de facto nie ma niczego, czego bym tak karygodnie zabronił. Chyba że znowu pojawią się tak durne pytania pokroju, jak często robię kupę? Co już się zdarzało nawet całkiem niedawno. Dzisiaj generalnie ten film w jakiś sposób nagrywam, że sobie tutaj stoję z takim eksperymentem, bo może oczywiście to Q&A, zapytaj Kairosa, whatever, jakkolwiek to nazwiemy, będzie w takiej formie po prostu prowadzone. Więcej dynamiki, odgrywania jakichś scenek, szerokie pole do popisu. Ale teraz przez tę perspektywę to się małe przy tej szafie wydawałem, to <laughs> na podglądzie zobaczyłem. Okej, zadawajcie swoje pytania. Myślę, że w ciągu 2 tygodni coś na kanale się pojawiło. Oczywiście, jeżeli też uznajecie, że pomysł na Q&A jest pomysłem dobrym, to możecie stosownie ten film ocenić, więc sami rozumiecie. Okej, to będzie na tyle. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i mam nadzieję, że do zobaczenia pod innymi materiałami, ewentualnie na jakiejś transmisji na żywo. Bye!